Blew back <laughs> into my mouth.
You put your hands up as
Cooking with Sarah. Wiele osób ma bardzo skomplikowane relacje ze swoją rodziną. Jeżeli ktokolwiek też się tak czuje, nie jesteście sami.
you give up every time we fight.
Ten bar, do którego poszłam z tym chłopakiem, który mnie zghostował.
Can't always be the one to say,
Zakończenie mega mi się podoba i idealnie leżą. Sarah's a soccer mom. Właśnie wyszłam od lekarza.
baby, I want you to stay.
Miałam parę problemów zdrowotnych, jeżeli chodzi o hormony.
I can't fight for a love that doesn't exist.
You have pretty eyes.
But you have this face I can't resist. What is love?
Straight.
What is faith? And what is trust?
I literally ate the perfume.
What is love?
It like blew back <laughs> into my mouth.
What is faith? 'Cause I feel lost.
Zooming, no, walk somewhere.
Mm, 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 mm. Everything is so confusing, and I hate the feeling of losing when all I had was
Got it.
That's so pretty.
you. I wish I never relied to. Can't fight for love that doesn't exist.
Silver Lake.
But you have this face I can't resist.
Summer? Dzisiaj jest niedziela i jesteśmy w Silver Lake i byliśmy w naszej ulubionej coffee shop i teraz idziemy do Pine and Crane na jedzenie. Nowa restauracja, którą odkryłam ostatnio z moim bratem i przepyszne jedzenie.
'Cause I feel lost.
Wow! Wow! That was very impressive. Hej, właśnie wracam ze szkoły i uciekłam z wykładu. Mamy wykłady z klasy z kina od 12 do 16 i siedzenie 4 godziny. Ja tak w połowie boli mnie kręgosłup. Ja jeszcze zmagam się z bólami kręgosłupa właśnie od siedzenia.
Nieważne, nikogo nie obchodzi mój ból pleców chroniczny. Mam problemy z siedzeniem na jednym miejscu przez wiele, wiele godzin i to do takiego stopnia, że szukam sobie mnóstwa wymówek, żeby tylko nie siedzieć. Typu, wiecie, chodzenie na spacery, bieganie, wymyślanie jakichś rzeczy, cokolwiek. Dlatego dzisiaj miałam takie, ach, nie muszę siedzieć na tym wykładzie, bo jest tak piękna pogoda, że szkoda po prostu siedzieć. Pójdę na spacer. Wysiedziałam 2 godziny. To jest dużo. Wykład był mega ciekawy. Teraz mamy Hollywood 1930, 1900, nawet trochę dalej, jak powstał Walt Disney, Paramount, jak ogólnie wyglądało tutaj wszystko w Hollywood, początki. I po przerwie mieliśmy zobaczyć dwa filmy. I miałam takie, że pojadę do domku, że super był wykład, ale żeby siedzieć i oglądać filmy, to pojadę do domku i ostatnio siedziałam właśnie na całym wykładzie, więc dzisiaj w nagrodę po prostu opuściłam część. Ale jak tak patrzę po innych, to niektórzy tylko na przykład przychodzą, podpisują się i wychodzą. Jakby mi zależy, żeby zostawać na większości, ale wiecie co, nie jestem idealna i zdarza mi się opuszczać rzeczy. It's okay. A poza tym jestem głodna. Muszę się też lepiej przygotowywać do szkoły. Muszę sobie zabierać więcej jedzenia, ponieważ później jak się zastanawiam, czy zostawać, czy nie, to mam takie, że jestem głodna, idę do domu. I wiem, że w liceum też u mnie to był duży problem, że jak byłam głodna, to wracałam do domu. Miałam takie, że jestem głodna, jestem zmęczona, jestem zła, wracam do domu. <laughs> Cooking with Sarah. Dawno wspólnie nie gotowaliśmy, więc pokażę, co robię na obiad, lunch. Zrobiłam ostatnio swój hummus buraczany. Kupuję teraz regularnie buraki i po prostu kroję je całe do piekarnika i później można dodawać do sałatek albo zrobić swój hummus buraczany. Wow. Chcę zrobić spring rollsy, ponieważ ostatnio z restauracji mi zostało. To jest jakby makaron zrobiony z tofu, z olejem sezamowym, a tutaj mam wodorosty i grzyby. W ogóle te grzyby są niesamowite. Wyglądają po prostu jak nie z tej ziemi. Nie wiem, jaki to jest rodzaj. Smakuje to jak umami. Jakby nie umiem powiedzieć, jak to smakuje. Wydaje mi się, że jest to trochę tak w czosnku, w oleju sezamowym, w chili. To jest tyle różnych kuchni i tyle do wyboru i po prostu autentyczne jedzenie. Uwielbiam próbować właśnie nowe jedzenie, jakieś takie zupełnie nowe, nowe smaki dla mnie. Jest to mega odkrywcze. Będę tutaj wszystko przygotowywała. Mam też czerwoną kapustę, awokado. Zastanawiam się, czy mam jakieś update'y. Wydaje mi się, że nie. Ostatnio u mnie jest spokojnie. Były duże zawirowania. No na terapii jakby powrót do dzieciństwa i znowu przeżywanie jakichś rzeczy, co mnie mega zaskoczyło, a teraz już jest ok.
Już jakby wszystkie te mocne emocje intensywne minęły. Czuję, że jakoś to przeżyłam, chociaż wiem, że nie jest jeszcze idealnie, że jeszcze tym, czym się ja nadal zmagam, to jest ratowanie ludzi, ratowanie emocji od innych w taki sposób, że ja wywołuję u kogoś negatywne emocje albo ktoś czuje smutek, cokolwiek, to bardzo to kieruje we mnie, że to jest moja wina, że powinnam kogoś ratować, że wiecie, załagodzać sytuację i uczę się, żeby nie być people pleaserem, bo to nic nie daje i nie muszę już nim być. I u mnie to wygląda tak, że po prostu stawiam granice i bardzo odpuszczam, że jeżeli budzi się u mnie taki automatyczny jakiś instynkt, żeby kogoś ratować, albo się zaczynam zastanawiać, czy może zwariowałam, czy coś zrobiłam źle, to rozmawianie z innymi i mam takie, że nie, okej. Stawiam siebie na pierwszym miejscu, ale w taki zdrowy sposób, że muszę siebie wreszcie postawić na pierwszym miejscu w jakichś tam moich relacjach, żebym dostawała szacunek i żebym, wiecie, była traktowana jak dorosła osoba, która w każdym momencie może odejść, zniknąć, uciąć kontakt, jeżeli ktoś nie potrafi docenić albo dobrze mnie traktować. Czasami też wydaje mi się, że jeżeli chodzi o te kwestie, to jestem bardzo taka uogólniająca, że tak opowiadam niedokładnie o co, bo jakby nie chcę wskazywać na nikogo palcem i jakby ja nie obwiniam nikogo za to, jak wyglądają moje relacje z kimś tam, bo jakby środowisko wychowało kogoś, czy ta osoba jest taka przez te wszystkie wydarzenia i wszyscy jesteśmy ludźmi i nie jesteśmy idealni, popełniamy błędy, ale jeżeli ktoś się tak nieustannie krzywdzi, manipuluje tobą, cokolwiek, to wydaje mi się, że trzeba postawić granice i trzeba być takim, po prostu zadbać o siebie i bronić siebie i nie pozwalać, bo to tak źle wpływa na nas i na to, jak my siebie odbieramy. Mówię ogólnie, bo też wydaje mi się, że jest u mnie dużo takiego strachu, żeby nie zranić nikogo, ale wiem, że bardzo dużo osób ma skomplikowane relacje ze swoimi bliskimi, że nie jestem jedyna. Rozmawiając nawet z moimi znajomymi, to widzę, jak to jest normalne i przykre, że wiele osób ma bardzo skomplikowane relacje ze swoją rodziną. I chcę się podzielić, jeżeli ktokolwiek też się tak czuje, że nie jesteście sami i nawet ja, gdzie może się wydawać, że wiecie, żyję sobie i wszystko jest tak, jak bym chciała i tak, jak sobie wymarzyłam, to jest strona jakaś taka moja prywatna, gdzie kompletnie nie jest idealnie i jest daleko od idealności jakiejkolwiek i nigdy nie będzie. I nigdy nie będzie tak, jakbym chciała. Nigdy nie będą zaspokojone jakieś moje potrzeby. Muszę je zaspokajać przez inne osoby. To jest pierwsza sajgonka, która już się rozwala i mam ochotę ją zjeść, ale powstrzymam się. Więc tak, to tyle z update'u. Zawsze ja właśnie boję się jakoś tak dzielić tym, ponieważ wiem, że różne osoby mnie oglądają i rodzina mnie ogląda. Nie chcę się też tutaj tłumaczyć, ale ja też no jakby nie obwiniam nikogo za to, jacy są. Przez to, że mam 21 lat, zdaję sobie też sprawę, że to jest jakiś proces i na pewno kiedyś, jak już sobie to wszystko przeżyję, to tak machnę ręką i powiem, you know, życie.
Życie. Ta wyszła lepiej. Może w środku nie wygląda dobrze, ponieważ są tutaj iglony i awokado, czerwona kapusta to tofu. Nie mam masła orzechowego. Najlepszy jest właśnie taki sos na bazie masła. Tak wyglądają moje sajgonki. Dobra, zrobię test. Powinnam jeść nad talerzem, a nie nad tym, ale okej. Zjem, odpocznę na chwilę i później muszę iść do Trader Joe's na zakupy. Ale właśnie chciałam się podzielić o jakimś takich moich teraz prywatnych rzeczach, bo uważam, że dzielenie się tym jest dosyć pomocne. Jak ja słyszę, czy od znajomych, czy od kogoś w internecie, że opowiadają, że są jakieś problemy w relacjach takich z rodziną, to mam takie, że okej, nie jestem jedyna, bo czasami może się wydawać, że wiecie, każdy ma super, jeszcze na internecie zwłaszcza, że wszyscy mają, wiecie, super relacje z rodzicami, a z tego, co ja właśnie zauważam, czy właśnie rozmawiając, większość osób ma jednak skomplikowane relacje. Jak jest się takim młodym, tak się wkracza w dorosłość, to wychodzi najwięcej takich problemów czy zgrzytów, ponieważ już nie jesteśmy dziećmi i potrafimy dostrzec, że jakieś zachowania są nie okej i później staramy się jakoś zadbać o siebie, ale wydaje mi się, że też to jest jakaś taka część, którą dopiero ogarniam jakoś i nawet ciężko mi o tym mówić, co czuję i jak na to patrzeć, rady i wiecie, co zrobić, żeby było lepiej, a sama nie wiem. I to też jest okej. Hejo! Właśnie wracam ze szkoły i miałam mój midterm z angielskiego. Powiedzmy, że egzamin z połowy materiału, chociaż nie połowy materiału, po prostu takiej w połowie, ponieważ pisaliśmy esej. Dostaliśmy temat, artykuł i było trzeba napisać esej. I wydaje mi się, że poszło mi całkiem spoko. Z ostatniego egzaminu dostałam 90%, więc wydaje mi się, że ten też wyjdzie okej. I nasza profesor, żeby tak celebrować właśnie połowę, zamówiła dla nas pizzę. Wydaje mi się, że jedna osoba pracuje w pizzerii, co jest mega miłe i przekochane z jej strony. Porozmawiałam z różnymi osobami z mojej klasy, poznałam nowe osoby. Dzisiaj jest środa, więc koniec na ten tydzień ze szkoły. Wczoraj byłam w barze Wine Bar Marvin. To jest ten bar, do którego poszłam z tym chłopakiem, który mnie zghostował. Dlatego jak tam poszłam, to miałam takie trochę złe skojarzenia, chociaż nie wiem, po prostu wróciły, wiecie, różne myśli. Ostatnio znowu go widziałam na Hinge i było: We think you and should meet, you're both very compatible. I miałem takie, wiem, bylibyśmy idealni, ale he has some issues, I think. Nie musimy już o tym rozmawiać. I byliśmy w tym barze z winem i w ogóle tam mam też przepyszne jedzenie i śliczny jest ten bar. I spotkałam Conana Greya i role model, byłego chłopaka, wydaje mi się, że byłego, od Emmy Chamberlain. I dosłownie siedziałyśmy jakby obok niego. Nie powiem, że nie, było to całkiem przeżycie. Tyle. Chciałam się podzielić, chciałam po prostu powiedzieć, Chciałam się z wami tym podzielić. I też dzisiaj idziemy na pierwszą imprezę halloweenową. Jest środa, czyli Halloween jest w przyszłym tygodniu we wtorek, ale dzisiaj idziemy na ten cotygodniowy dinner, girls dinner. I właśnie w tym tygodniu temat przewodni to jest Halloween, więc przebieramy się. Mam nadzieję, że dzisiaj dojdzie mi mój kostium, bo przebieramy się razem z Eriką i zobaczymy, czy przyjdzie. Jak nie, to będziemy musiały kombinować z czymś innym. Nie zdradzam, za co się przebieramy. Jest to śmieszny kostium, nie hot. Wydaje mi się, że też będzie jeden kostium w tym jakby Halloween hot, ale ten dzisiaj nie będzie hot, będzie śmieszny. Haul zakupowy, haul zakupowy! Przez to, że musiałam iść i zwrócić niektóre rzeczy, które zamówiłam do Zary, to weszłam i porozglądałam się i kupiłam jakieś rzeczy i później do Brandy Melville, więc może pokażę, co kupiłam. W Brandy Melville kupiłam gumkę do włosów. Potrzebowałam taką mega grubą, ponieważ na taką grubą gumkę da się fajnie kręcić włosy, że po prostu obwija się włosy wokół na noc i później ma się duże, duże loki. Następnie dwie pary kolczyków. Mam dużo torebek czy jakiś kurtek z takimi wyraźnymi srebrnymi elementami, a zawsze noszę złotą biżuterię, więc uznałam, że spróbuję coś nowego. Kupiłam jedne takie srebrne i później takie malutkie. Przez to, że ja mam dwie dziurki, to musiałam kupić jakby dwie pary. I zobaczymy, wydaje mi się, że będą mega cute. Ten top ostatnio też zamówiłam i też jest z Zary i w ogóle wygląda tak jak ze Skims. I wydaje mi się, że to jest taki sam materiał jak Skims i jest mega wygodny. W ogóle się nawet w nim nie pocę, co jest dosyć dziwne, bo jednak jest taki elastyczny i sztuczny materiał, ale mega podoba mi się krój i to, jak wygląda, więc polecajka.
Hi, gorgeous.
Hi!
Oh my god, you already made it?
Yes, I'm baking a pie.
Wow.
I od jakiegoś czasu marzyła mi się taka zwykła koszula, czy do szkoły, czy żeby nosić nawet z czarnymi takimi yoga pants i na przykład z moimi Uggs boots na jesień. Wydaje mi się, że to będzie mega cute. I przymierzyłam tą koszulę i mega dobrze leżała. Fajny ma też materiał. Krój jest taki trochę oversize'owy, wzięłam sobie ją w MC i myślę, że na jesień czy właśnie do szkoły będzie mega spoko, bo w szkole jest klima i jest dosyć chłodno. A druga rzecz to jeansy. Marzyły mi się, widziałam na Pinterestie dużo takich szarych jeansów i nie mam ani jednej pary czarnych czy szarych jeansów, mam wszystkie niebieskie, jakby granatowe. I rzadko też kupuję jeansy, bo jestem dosyć wybredna, muszą idealnie jakby pasować, niższy stan i luźne. Kupuję zawsze w rozmiarze 36 i tak wyglądają. Właśnie mają niższy stan, prosta nogawka Mega fajnie leżą. Zamówiłam też jakiś czas temu drugie, ale je zwrócę, bo nie leżą aż tak dobrze. Aha, i te się nazywają Wide Leg. Zamówiłam wcześniej właśnie też z Zary, nazywają się Girlfriend Pant. Wydaje mi się, że przez to, że zaczęłam chodzić do szkoły, to tak bardziej myślę o jakichś takich rzeczach do szkoły, do ubierania się. Jeżeli chodzi o jeansy, to mam dwie pary ulubionych jeansów, a reszta jest taka, tak nie do końca leżą jakoś na mnie. I miałam takie, dobra, kupię sobie jeansy, jakby poszukam, bo wiem, że zawsze jakby dużo to zajmuje, żeby znaleźć dobre jeansy. Te też są z Zary w rozmiarze 36. Mają taką nogawkę i takie zakończenie. Mega mi się podoba. I idealnie leżą, są takie jeszcze bardziej luźne w porównaniu do tych szarych, takie mega baggy i nawet gdzie z jakimś crop topem, czy z jakimś luźnym swetrem, czy z tą koszulą, do loafersów, jakieś grube skarpetki i taki jesienny vibe i właśnie kolor mi się mega, mega podoba. Więc to z zakupów. I właśnie piekę ciasto. Nagrywałam przepis w formie Reels, żeby dodać na Instagram i na TikTok, więc jeżeli oglądacie, na pewno się już pojawiło z The Bakebook przepis na dosłownie najlepsze ciasto, najszybsze do zrobienia z kruszonką i z różnymi owocami, jakie się ma, można użyć. I zrobiłam z jabłkami. Oh, I'm a soccer mom.
Feel like I'm a lesbian imposter.
Wait, I have to show. This is my
Guys, Sarah's a soccer mom. She literally made me, like, look how dressed up I literally am.
I'm a soccer mom. I have no idea. Like, I'm not prepared.
Gemma, introduce your costume.
I am Susanna from Girl Interrupted.
Beautiful.
Właśnie wyszłam od lekarza. Byłam u endokrynologa, ginekologa, ponieważ chciałam sprawdzić swoje hormony i ogólnie miałam parę problemów zdrowotnych, jeżeli chodzi o hormony. Miałam jednego torbiela na jajniku i też traciłam miesiączkę i ją przywracałam i po prostu to jest taka niekończąca się historia trochę. I właśnie odkąd się przeprowadziłam, nie robiłam żadnych badań, a dalej mam problemy z hormonami. Miałam też w Polsce sprawdzoną 2 lata temu tarczycę i wszystko było w porządku, nie jest ona powiększona. Za niedługo przyjdą wyniki z właśnie krwią, bo miałam pobieraną krew, żeby sprawdzić hormony. Powiedział ten lekarz, czy chce po prostu przywrócić miesiączkę, że może mi przepisać leki, ale robiłam już to w Polsce i za każdym razem brałam leki i po prostu znowu miesiączka zanikała. A za 2 tygodnie idę jeszcze na takie podstawowe badania krwi, żeby sprawdzić ogólnie, czy wszystko jest w porządku. I badanie się jest bardzo ważne, nie omijanie tego tematu i nie zwlekanie z tym, bo sama jestem przykładem, że wiem, że coś jest nie tak, ale mam takie, że a później, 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 że to jeszcze nie jest, wiecie, ważne, że whatever, a to jest bardzo ważne. Dam znać, jak dostanę wyniki, jak będę wiedziała coś więcej.
I thought I didn't like whipped cream. I think that's a lie I've been telling myself. This building? This look, we could be in New York.
Yeah.
Let's pretend. Like.